Witam wszystkie zodiakalne panny i zapraszam na czytanie na luty, które odkryje energię i przesłania na ten nadchodzący miesiąc. Nowy miesiąc to czas nowych początków i refleksji nad tym, co warto zabrać w dalszą podróż, a co zostawić za sobą. Zobaczmy, co przyniesie Wam luty i jakie wskazówki mogą Was wspierać w tym nadchodzącym miesiącu. Zaczynajmy, kochani. Jaka jest główna, jaka będzie Wasza energia? Jaka będzie energia Panny w lutym? I jaka będzie energia miesiąca? No, wygląda na to, że będziecie tutaj mieć dużo pracy, ale kreujecie tutaj bardzo, bardzo, bardzo dużo zasobów finansowych, tak? Tutaj być może niektóre panny będą planować jakieś wakacje, będziecie chcieli coś no, fajnego zrobić dla siebie, coś miłego, cieszyć się po prostu no, tym, że powodzi się Wam dobrze. No i jak najbardziej trzeba się tym cieszyć. To jest energia sukcesu, spełnienia. Ale tutaj wygląda na to, że luty będzie, no będziecie mieć tutaj troszkę obowiązków na sobie, bym powiedziała, i tutaj będziecie musieli tak jakby jeszcze poczekać. To jest taka no, energia trochę potrzeby cierpliwości, wytrzymałości, tak? Także w zależności, no, gdzie tu jesteście, jakie macie plany, to może jeżeli planujecie te wakacje, one jeszcze, może jeszcze nie być czas na to, kochani. Niektórzy z Was też mogą, no może będziecie musieli się bronić przed, no może nie napaściami, ale jakimiś takimi atakami, może żeby właśnie więcej pracy nie było, albo nad jakimiś takimi właśnie nowymi obowiązkami, które może ktoś chcieć na Was, no może zwalić, tak? Jaki będzie główny cel tutaj tego miesiąca, moi drodzy? No, na pewno właśnie to, wyciągnijmy więcej kart, ale to, no żeby się cieszyć, czyli Wy macie tutaj tą energię spełnienia, zadowolenia, czyli jednak, no, wydanie na siebie trochę pieniążków, zrobienie coś fajnego, coś miłego. Zobaczmy, co czym ta dziewiątka mówi, co tutaj może właśnie być trudne i przeszkadzać. No, jakieś tutaj zmartwienia mogą być. Może coś Wam tutaj chodzi po głowie, ale to też może być tak, że tak jak mówię, Wy tutaj może właśnie planujecie sobie, może właśnie jakiś wyjazd, jakieś wakacje i to już może nie pierwszy raz tak było, że w momencie, kiedy wy mówicie może właśnie szefowi, że bierzecie urlop, no to on nagle mówi, że no nagle nie można, tak? Nagle jest bardzo dużo pracy i no i wy tutaj właśnie czujecie się, albo już takie sytuacje były i to jest taka powtórka z rozrywki, no albo coś tutaj właśnie, jakieś zmartwionka wam mogą, no możecie mieć tutaj, po główce wam chodzić i może to też, a może też to być, kochani, jeżeli chodzi o zdrowie. Może niektórzy z was nie śpią dobrze, może macie jakieś złe sny, może właśnie jesteście przemęczeni, dlatego jest ta energia, no, zadbania o siebie. Kochani, co tutaj się uda, jaki będzie sukces w tym miesiącu? No na pewno finanse. Wy tutaj, tu mogą właśnie przyjść też jakieś nowe możliwości, jakieś nowe oferty, jakieś nowe początki, albo właśnie to też jest właśnie możliwość, kochani, zadbania o siebie, zadbanie o to fizyczne nasze zdrowie. No, monety nie mówią tylko właśnie o pieniądzach, ale też o naszym tym fizycznym zdrowiu, fizycznym ciele. Także może tutaj, no właśnie uda Wam się, tak, jeżeli tutaj odepchniecie od siebie, no czy te zmartwienia, no to może być właśnie, może tutaj się udać być sukcesem, albo finanse, kochani. Pamiętajcie, to jest czytanie ogólne, także nie będzie rezonować z wszystkimi. Bierzcie oczywiście tylko to, co kochani, do Was no, pasuje. Dobrze, co tutaj? No i tutaj też w tym asie to jest też taka karta mądrego zarządzania waszymi finansami, tak? Także tutaj sobie właśnie no, jest z tą dziewiątką, tak? Macie tutaj, w ogóle panny są dobre, jeżeli chodzi o takie zarządzanie, jesteście takie bardzo praktyczne. Także ten miesiąc może być właśnie dobrym miesiącem, jeżeli chodzi o takie no, bycie praktycznym i właśnie tym zarządzaniem tymi waszymi no, finansami i też otworzenie się na jakieś tam nowe początki. Kochani, czego tutaj unikać? Unikać. No to są decyzje, czyli tak wygląda na to, że będzie jakaś potrzeba jakiejś decyzji. I tu mogą być właśnie jakieś opcje, tak? Także no tak by wyglądało na to, żeby nie podejmować decyzji w tym miesiącu, albo unikać i zostać przy tym, co tutaj jest. Zobaczmy, na co tu się powinniśmy otworzyć, to znaczy na co panny powinny się otworzyć.
No na pewno znowu jest tutaj energia odporności i będziecie, kochani, musieli się tutaj przed kimś, przed czymś, przed jakąś sytuacją albo bronić, tak? Albo będziecie tutaj musieli postawić po prostu tak jakby na swoim, czyli tak jakby tupnąć nogą i powiedzieć nie, ja stoję przy swoim, bo to, co tam wierzę, czy wiem, no to jestem pewny tego. Ale i też może znowu to być potrzeba jeszcze poczekania na coś, czyli jakaś odporność. I dziewiątka, i siódemka w sumie mówią obydwie karty mówią o cierpliwości i odporności. Także ten miesiąc, popatrzcie, to jest energia miesiąca, a to jest na co wy musicie się otworzyć. Kochani, jeżeli, nie wiem, może niektóre panny tutaj mają jakieś duże decyzje do podjęcia, z jakimiś zakupami na przykład, tak? Bo to też może być z tą dziewiątką, to może wy tutaj właśnie planujecie coś, jakieś duże zakupy, jakieś duże inwestycje. No to tak wygląda, kochani, tym bardziej, że jest tutaj nowa możliwość. Karty mówią, żeby wstrzymać się, żeby nie podejmować jeszcze decyzji, wstrzymać się i poczekać. Także nie wiem, o co to chodzi, ale tak, ja to tak odczytuję, bo to jest ewidentnie, karty podkreślają i może dlatego wy tutaj się martwicie, tak? Coś wam tutaj, tak jakby czujecie, kochani, że coś tu może być, jakieś zmartwienie. Co będzie? No sprzyjać będzie wam obfitość, obfitość, ale też takie zadbanie o tą sprawę, zadbanie takie powoli. Pamiętajcie, że jeżeli my sobie coś posadzimy, tak, jeżeli to musimy dbać o to, to potrzebuje czasu, pielęgnacji, opieki. I tutaj też, tak jak mówiłam o zdrowiu, dla tych panien naszych zodiakalnych, które no, mają ten taki, czy problem zdrowotny, czy nie, ale to też jest karta, która mówi, żebyście zadbali o siebie, zadbali o swoje zdrowie, poświęcili właśnie, no poświęcili trochę czasu, kochani, dla siebie. Na pewno tutaj też pomoże Wam, jeżeli chodzi o relacje, to no, wspomożenie tutaj czy Waszego partnera, czy jakiejś bliskiej osoby, to też może Wam tutaj sprzyjać. Może też, jeżeli chodzi właśnie o doradzenie, jeżeli potrzebujecie się doradzić, to ta osoba tutaj, to może być matka, to może być żona, Ta osoba na pewno doradzi Wam z takiej pozycji no, miłości, czyli wzięcia pod uwagę to, co dla Was tak naprawdę jest najlepsze. Ale ja tu mam po prostu bardzo takie mocne przeczucia intuicyjne, że te panny, które jakieś tu mają decyzje do podjęcia, chodzi o to, żeby się wstrzymać i jeszcze nie tak. I mogą tutaj być, kochani, jakieś zmiany w tym miesiącu. No i może dopiero wtedy będzie właśnie czas no albo na wyjazd, albo no na dalszy ciąg tego projektu. Karta śmierci jako rada no jest w sumie bardzo dobrą kartą, bo mówi o odrodzeniu, o czymś nowym. Mówi, że coś, co już tutaj dla Was no, nie pracowało albo nie pracuje, tak jakby no, odchodzi, tak? I Wy macie tutaj właśnie tą możliwość na rozpoczęcie czegoś nowego, odrodzenie. Może niektórzy z Was odchodzą z pracy, tak? I już mają coś tutaj na oku i te karty po prostu mówią, żeby jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę poczekać, że to już jest tuż, tuż. Także po prostu no, napiszcie mi, jak, kochani, rezonuje to z Wami. No ja oczywiście życzę Wam wszystkiego najlepszego w lutym i mam nadzieję, że do zobaczenia na następnym czytanku. Pa, pa!